Piękna pogoda sprzyja temu, że pojawiły się jeszcze kwiatki nagietka, <laughs> jeszcze powtórzył kwitnienie. Nagietek, wspaniałe zioło przeciwzapalne, ochronne, kojące, do stosowania zarówno zewnętrznego, jak i wewnętrznego. Nagietek świetnie wspiera układ trawienny, koi i gasi stany zapalne w układzie trawiennym. Wspiera również w naparach skórę naszą, kiedy jest skóra podrażniona, swędząca, takie z egzemami, czy też po jakichś zabiegach operacyjnych, kiedy ta blizna swędzi, boli i piecze, to wtedy można sobie takie kompresy robić. Panie po porodach skorzystają na nagietku, robiąc sobie kompresy, ewentualnie łagodne napary, gdzie można robić sobie takie nasiadówki, przymoczki, kompresy, gdzie skóra jest nacięta, podrażniona, piekąca. To nagietek tutaj się świetnie sprawdzi, gdyż jego przeciwzapalne działanie na skórę jest rewelacyjne. Można z niego robić maceraty olejowe, można robić wyciągi alkoholowe, jak również można robić maści, dodawać go do kremów, może być bazą do kremów, maść nagietkowa. Podam przepis w następnym filmiku, jak ja to robię, jak uczyła mnie moja babcia. Ten piękny kwiatuszek, niepozorny, ale o wielkich właściwościach. Daj znać, czy nagietek gości w Twojej domowej apteczce i jak go stosujesz. A jeżeli masz pytania, to zapraszam do zadawania w komentarzu. Dziękuję, że jesteś. Cześć.